Cześć wszystkim, ja jestem Hiacynta, witam u mnie na kanale. Mam nadzieję, że my się już znamy. Jak się jeszcze nie znamy, no to siema, siema. <laughs> Dzisiaj dzień jak co dzień czytamy pismo, moi drodzy, jesteśmy w rozdziale dwudziestym trzecim Księgi Przysłów. I co? Dzień jak co dzień, modlitwa przed czytaniem. W jakikolwiek sposób się modlicie, zachęcam Was do tego, żeby się teraz przyłączyć. Panie Boże, dziękuję Ci za to, że mnie dzisiaj obudziłeś. Dziękuję Ci za to, że jestem w stanie oddychać, że mam dostęp do, do czystej wody, że jestem w stanie jeść. Panie Boże, że jestem w stanie teraz słyszeć, widzieć i, i spędzać z Tobą czas. Panie Boże, dziękuję Ci za to, że jest jak jest, ale jest. Dziękuję Ci, Panie, że Ty masz dla mnie jakiś plan i że go realizujesz w tym momencie. Proszę Cię o to, żebyś otworzył moje serce na, na tą mądrość, którą Ty chcesz mi przekazać. In Jesus' name we pray. Amen. Moi drodzy, Księga Przysłów, rozdział dwadzieścia trzy. Mamy dużo do przeczytania. Zaczynamy. Pierwszy werset jest napisany tak. Gdy usiądziesz do posiłku z władcą, zważaj pilnie, co jest przed tobą. I przyłóż nóż do gardła, jeśli jesteś łakomy. Nie pragnij jego przysmaków, bo to pokarm zwodniczy. Nie zabieraj, nie zabiegaj o bogactwo, porzuć swoją mądrość. Czy obrócisz swoje oczy na to, co jest niczym? Bo bogactwa robią sobie skrzydła i ulatują do nieba jak orzeł. Mamy tutaj cokolwiek wy sobie cenicie, co jest światowego w kontekście tego, czy to jest torebka, czy to jest bransoletka, czy to jest po prostu rzeczy materialne, które nie cenią się tak bardzo jak mądrość i inne rzeczy, które są bardzo drogocenne, to, to będzie zawsze fajnie wyglądać. To zawsze będzie kusić. To zawsze będzie takie, że będzie sprawiać, że wy będziecie chcieli to mieć i że to jest w waszych rękach. Ale czy to jest dobre? To jest dosłownie napisane, że jak wy będziecie czegoś takiego pragnęli od kogoś, czy będziecie mieć dostęp do tego, że nie wiem, że ktoś wam zaproponuje coś takiego, to żebyście sobie przyłożyli nóż do gardła. Żebyście po prostu zdecydowali, że nie, ja wolę mądrość, ja wolę sprawiedliwość, ja wolę nie żyć w grzechu i cały czas pragnąć czegoś takiego. Co i tak jest tak tutaj na ziemi, to jest drogocenne, ale to jest nic warte w Królestwie Bożym. Więc po co mam się za takim czymś uganiać?
Dobra, lecimy dalej, jest napisane tak. Nie jedz chleba człowieka, który ma złe oko, ani nie pożądaj jego przysmaków, bo jak myśli w swym sercu, taki on jest. Jedz i pij, mówi do ciebie, ale jego serce nie jest z tobą. Kęs, który zjadłeś, zwrócisz i utracisz swoje wdzięczne słowa. Nie mów do ust głupca, bo wzmogardzi mądrością twoich ust. Wiecie, jak się gada czasami do osoby i macie wrażenie, że gadacie do ściany? No. Nie licząc tego, że ja teraz w tym momencie gadam do ściany, <laughs> bo was tutaj ze mną nie ma. Tylko jesteście w tym momencie u siebie w pokoju, jesteście teraz w tym momencie w tym tramwaju, w tym aucie, w tym autobusie i to oglądacie. Nie licząc tego, <laughs> że ja teraz po prostu mówię do przestrzeni, do was w przyszłości, to nie licząc takich sytuacji, tylko wiecie, jak próbujecie coś komuś powiedzieć i ta osoba po prostu nie słucha. I ta osoba ma takie, wiesz co, ja sobie wolę żyć z kłamstwem, ja sobie wolę zaprzyjaźnić się z grzechem. No to ciężko z taką osobą po prostu dzielić się swoją mądrością i dzielić się tym, bo, bo to jest bez sensu. Bo jak ta osoba zdecydowała się, że oddali się od Boga, to tylko i wyłącznie Bóg pomoże tej osobie. Lecimy dalej, jest napisane tak, dziesięć jest: nie przysuwaj dawnej granicy i nie wchodź na pole sierot. Wiesz, znasz tą granicę. Tą granicę, którą sobie ustaliłeś, jeśli chodzi o grzech, że ty się oddalasz od tego i masz takie podejście, że nie, ja już tam nie wrócę. To faktycznie, trzymaj się tego, co powiedziałeś. Nie rób czegoś takiego, że wracasz się i masz takie podejście, że a może troszeczkę przekroczę tylko tą granicę, bo, bo teraz już tak długo tego nie robiłem i właściwie teraz nie. Nie. Nie zaprzyjaźniaj się z grzechem. To, że dobrze czynisz, nie znaczy, że zasługujesz na to, żeby iść zgrzeszyć i wszystko ci będzie wybaczone. Jak już decydujesz się na to, że odsuwasz się od tego grzechu, to się faktycznie odsuń od tego grzechu i módl się do Boga za każdym razem, jak jesteś kuszony, żeby poszło to jak najdalej i w ogóle do widzenia. Żeby cię to nie kusiło i żebyś ty był na tyle mocny, żeby to po prostu nie przezwyciężyło nad tobą. dwadzieścia, <laughs> tak, dwudziesty trzeci, dwudziesty trzeci rozdział, jedenasty werset jest napisane tak. Bo ich obrońca jest mądry, przeprowadzi ich sprawę przeciwko tobie. Nakłoń swoje serce na pouczenie, a swe uszy na słowa rozumne. Nie szczęć dziecku karcenia, bo jeśli je bijesz rózgą, nie umrze. Koniec końców dyscyplina jest ważna, bo jak się nauczysz dobrego od złego. Nie tłumaczę tutaj bicia i znęcania się nad dziećmi, tylko po prostu dyscyplina.
Lecimy dalej. Co my tutaj mamy napisane? czternaście. Będziesz jej bił rózgą, a jej duszę ocalisz od piekła. Synu mój, jeśli twoje serce będzie mądre, moje serce będzie się radowało właśnie, moje. I moje nerki będą się weselić, gdy twoje usta będą mówiły to, co jest prawe. Niech twoje serce nie zazdrości grzesznikom, lecz każdego dnia postępuje w bojaźni Pana. Jeśli ty masz fear of missing out, FOMO, jeśli ty myślisz, że kurczę, no ci znajomi to tak fajnie szaleją i imprezują i mnie tam nie ma, bo ja muszę czytać Biblię i tak dalej. Oni tracą swoją duszę. Oni się zaprzyjaźniają z grzechu. Czego ty im zazdrościsz? Że oni nie są wystarczająco wytrenowani, nie mają duszy wytrenowanej tak bardzo mocno, nie są zatwierdzeni w Bogu i w Jego prawdzie, że nie potrafią powiedzieć nie do tego, co ich kusi? To nie ma czego zazdrościć. Naprawdę. Lecimy dalej. osiemnaście jest napisane tak. Bo koniec jest pewny i twoja nadzieja nie będzie zawiedziona. Słuchaj, synu mój, i bądź mądry i skieruj swoje serce na drogę. Nie bywaj wśród pijaków, ani wśród obżerających się mięsem, bo pijak i żarłok zaburzają, a opa, os, on, tak, język polski, a ospały będzie chodził w łachmach. No tak, no bo jak ludzie są zaprzyjaźnieni z grzechem, to oni tylko i wyłącznie ci pokażą, że to jest super i że to jest fajny pomysł. Kamera mi się rozładowała i musiałam ją podładować, <laughs> także przepraszam was bardzo. Wracamy do czytania. dwadzieścia dwa jest teraz napisane tak. Słuchaj ojca, który cię spłodził, a nie gardź matką, matką, gdy się zestarzeje. Kupuj prawdę i nie sprzedawaj jej. Kupuj mądrość, karność i rozum. Ojciec sprawiedliwego będzie się wielce radował, a kto spłodzi mądrego, będzie się z niego cieszył. Niech się weseli twój ojciec i matka, i niech się raduje ta, która cię rodziła. Synu mój, daj mi swoje serce, a niech twoje oczy strzegą moich dróg, bo nierządnica jest głębokim dołem, a cudza kobieta jest ciasną studnią. Ona też czyha jak zbór i pomnaża przewrotnych wśród ludzi. U kogo biada, u kogo żal, u kogo kłótnie, u kogo szemranie? Kto ma rady bez powodu? Kto ma zaczerwienione oczy? Ci, którzy przysiadają przy winie ci, którzy idą szukać zmieszanego wina. Nie patrz na wino, gdy się czerwieni, gdy wydaje łunę swą w kielichu, a samo się przesuwa. Na koniec ugryzie jak wąż i ukąsi jak żmija. Twoje oczy będą patrzeć na cudze kobiety, a twoje serce będzie mówiło rzeczy przewrotne. I będziesz jak ten, który leży na środku morza i jak ten, który śpi na szczycie masztu. Powiesz, bili mnie, a nie bolało, uderzyli mnie, a nic nie czułem. Gdy się obudzę, znowu go poszukam. Moi drodzy, tu jest mega dużo. Znowu, ja mam tutaj aż wklejone karteczki, bo się nie zmieściłam, bo było za mało miejsca, więc musiałam sobie wkleić po prostu karteczki do tego, co tu jest napisane. Bo mamy takie, wiecie, trochę powiedzenie, że ten alkohol niby da ci na chwilę taki spokój, ale serio? Zabierasz się za to. Zaprzyjaźniasz się z grzechem, żeby przyniósł ci moment takiego spokoju za wieczność, w której będziesz cierpiał. Bo czasami z alkoholem bywa tak, że wpadamy po prostu w taki nawyk. Wpadamy, że a dobra, pijemy na urodzinach, a pijemy na imprezie, a pijemy na Sylwestrze, a pijemy na święta. A później będzie, a bo dzisiaj jestem po pracy, a bo dzisiaj zasłużyłem, a bo dzisiaj to i tamto. I to zacznie się kojarzyć z czymś, czym się nagradzamy, a to tylko i wyłącznie szkodzi ciału. Więc zastanówcie się, czy to faktycznie będziecie nagradzać swoje ciało i swoją duszę za posłuszeństwo, czy wy będziecie sprawiać sobie ból. Po prostu, który teraz może go nie poczujecie, ale poczujecie go później, w późniejszych latach, bo to wpływa na wasze zdrowie, to wpływa na wasze zachowanie, na waszą reputację i na waszą duszę. Okej, dobra, to tyle na dzisiaj. Widzimy się jutro. Mam nadzieję, że ja was będę widzieć u siebie na kanale, a wy będziecie mnie widzieć u was na ekranach. <laughs> Trzymajcie się ciepło i widzimy się jutro. Pa, pa!